Obalamy mity, kochani. Usłyszałam komentarz, że żaden mężczyzna, przeczytałam, przepraszam, że żaden mężczyzna nie oszuka normalnej kobiety z dobrze rozwiniętymi filtrami poznawczymi. Ups! No więc to mit. Co mówi na ten temat neuropsychologia i neurobiologia? Kochani, w bio, jak klikniecie tam, możecie wejść na mój kanał YouTube, Dekoduj Narcyza, i tam pod każdym filmem, pod każdym filmem, którym um, opieram się o konkretne badania naukowe, e, odnoszę się także do ich źródeł i wskazuję, możecie w wersjach angielskich przeczytać sobie ten materiał także z tych książek. A dzisiaj powiem, dlaczego jest to mit i co mówią na ten temat badania przede wszystkim profesora Bessela van der Kolka oraz e, Judith Herman, z której wynika, że trauma przywiązaniowa i manipulacje mogą dotyczyć każdego człowieka, niezależnie tak naprawdę od jego empatii ani poziomu świadomości. Więc przejdźmy teraz do wyjaśnienia. Dlaczego to mit? Bo nawet najbardziej empatyczna kobieta, inteligentna, dojrzała emocjonalnie, świadoma, może zostać zmanipulowana, jeżeli tylko jeden z za chwilę wymienionych przeze mnie czynników będzie miał miejsce. Po pierwsze, nie zna taktyk manipulacyjnych. Nigdy nie miała do czynienia po prostu z takimi ludźmi. Nie wie, że tacy ludzie istnieją. Nie wie, że w ogóle można tak postępować. Można mówić jedno, robić drugie. Nie zna taktyk manipulacyjnych. To jest pierwszy czynnik. Jeżeli już to istnieje, kobieta nie przebywała nigdy w takim środowisku i z takimi ludźmi, nie miała do czynienia z takimi ludźmi, przepadła. Drugi czynnik. Wie, zna te techniki, ale jest w stanie otwarcia emocjonalnego, czyli na przykład po rozwodzie, po rozstaniu, w fazie nadziei, szukania miłości, no jakkolwiek. Po prostu szuka związku, ok? Trzeci czynnik, lub co bardziej chyba istotne i najbardziej istotne, to to, że agresor stosuje, jeżeli agresor będzie stosował zaawansowane techniki manipulacji, manipulacji psychologicznej. Niestety, ale to, co odróżnia silną psychicznie kobietę, to nie jest niemożność oszukania jej. To jest tylko szybsze rozpoznanie pewnych e, fałszu, okay, pewnych mechanizmów, szybsze postawienie granicy i brak potrzeby ratowania, wybielania i racjonalizowania e, przemocy. Ale nawet ona, nawet ta mądra, dojrzała, świadoma kobieta, zdrowa emocjonalnie, psychicznie, pod każdym względem, względem i silna, stabilna, zanim zrozumie schemat, może zostać chemicznie i psychicznie wciągnięta, zawłaszczona.
Dlatego, że love bombing stosowany przez e, bardzo wytrawnego manipulanta, jakim jest narcyz, agresor, drapieżnik, powoduje w mózgu kobiety, i nie tylko, bo u mężczyzn też się to uruchamia, tak zwane uruchomienie limerynki. Limerynka powstaje, mm, odpowiedzialna jest za wydzielanie dopaminy, oksytocyny i kortyzolu i powstaje, y, rozwija się w momencie, kiedy jesteśmy, zakochujemy się, kiedy jesteśmy w fazie love bombingu, na przykład kobiety, kiedy są w fazie love bombingu, narcyz stosuje metody swojej super charyzmy, uwodzenia i, i zalewania kobiety miłością, uruchamia się limerynka. Niestety, hormony, kochani, prokreacja, ludzkość by nie przetrwała, gdyby nie nasze instynkty. No, no nie czarujmy się, nie jesteśmy robotami, jesteśmy ludźmi, okej? <clears throat> Więc e, tworzy się wówczas neurobiologiczna więź, która tworzy tak zwaną ślepotę poznawczą. E, I nie ma tu znaczenia, jaki masz poziom I Q, ani jaki masz poziom świadomości. E, Mogę powiedzieć e, też, że kobiety wprawdzie mają więcej ośrodków odpowiedzialnych za emocje, to fakt, oczywiście neuroanatomiczny. No, rodzimy dzieci, musimy, ale to wcale nie, wcale nie oznacza, że jesteśmy mniej podatne na manipulacje. Raczej powiedziałabym, że wręcz przeciwnie, ponieważ z badań neurologicznych wynika, że wprawdzie kobiety mają większość, większą aktywność w obszarze ciała migdałowego, migdałowatego, przepraszam, lepiej rozpoznają emocje i mają wyższy poziom empatii poznawczej i emocjonalnej, ale to czyni je bardziej podatnymi na zawłaszczenie emocjonalne, bo tam wszystko jest rozgrzane. Natomiast nie bardziej odpornymi. Na pewno nie. To, że mamy lepiej, większą, lepszą rozpoznawalność emocji, wcale nie oznacza, że jesteśmy bardziej odporne. Mm-mm. Odwrotnie. I to właśnie dlatego tak się dzieje, bo jesteśmy tak skonstruowane biologicznie, bo to my kobiety częściej wybaczamy, bo my rodzimy dzieci, my troszczymy się o te dzieci, ok? My częściej wybaczamy, my ratujemy, usprawiedliwiamy, widzimy potencjał w mężczyźnie, a nie to, jaki on jest tu i teraz. My widzimy, jaki on może być za jakiś czas, więc prędzej projektujemy. I to jest naturalne, dlatego że kobieta jak widzi potencjał w mężczyźnie, to on może wzrastać, to jest zdrowe, to jest okej. Oby to się nie zamieniło w projekcję. Nie ma efektów, a ona dalej projektuje, ok? Więc kobiety widzą to wszystko, ratują, usprawiedliwiają, zamiast uciekać. To jest w tym momencie niewłaściwe. My powinnyśmy wiać, kiedy widzimy pewne rzeczy, a my wybaczamy. I tak po prostu działa system przetwarzania emocji w kobiecym mózgu. To jest biologia. E, jesteśmy zorientowane na relacje, na empatię, a nie na, na logikę i obronę. Emocjonalnie nie. I dlatego narcyz może to wykorzystywać.
Dlatego edukacja, edukacja, raz jeszcze edukacja. Dodatkowo chcę powiedzieć jeszcze, że kilka lat temu na ym, moich studiach magisterskich ym, w Londynie y, stworzyłam taki projekt, y, który, znaczy to była praca magisterska, która y, właśnie dotyczyła ym, różnic neurobiologicznych y, mózgu i naszej, naszych biologicznych różnic między kobietą a mężczyzną i jak to wpływa na relacje. To wszystko jest w wersji angielskiej. Ja za jakiś czas spróbuję zrobić do tego też tłumaczenie, ale wraz ze stroną, którą tworzę, na której będzie dostęp do materiałów edukacyjnych i właśnie do stron, połączę to wszystko. Także ta wiedza będzie się zdecydowanie rozrastać i poszerzać, bo nie spodziewałam się, że jest taki ogromny deficyt. Czułam potrzebę podzielenia się tym, czego doświadczyłam, bo mnie to osobiście zszokowało, że, że ja w coś takiego wpadłam, a byłam właśnie tą osobą empatyczną, która nie miała doświadczeń z osobami manipula- manipulującymi, a byłam silna, świadoma i nie zdarzyło mi się to nigdy <laughs> wcześniej. Więc um, było to dla mnie dosyć ciekawe doświadczenie. Dziś patrzę na to z perspektywy wzrostu, zmiany i pełnego uzdrowienia, ale w momencie traumy nie było tak wesoło. Byłam naprawdę w dużym szoku, że coś takiego się z moim ciałem i, i ze mną dzieje. Um, dlatego, kochani, ten kanał będzie rozwijany dosyć szeroko i głęboko i mam nadzieję, że przyjdzie też dobry czas na to, żeby stworzyć edukację, która będzie już w szkołach i będzie edukować także nasze dzieci i zabezpieczać je przed um, manipulantami, żebyśmy byli po prostu bezpieczni. Trzymajcie się, kochani, ten kanał jest dla Was. Nie jesteś sam, nie jesteś sama.